Pyk.
Jest?
Mamy nagranie testowe. Lech Sport, reklama.
Stąd startujemy. Dobra.
Wojskowa powiedzmy bardziej.
Będzie okej, nie?
Na koło
No, jest i git, super. Siedzi. Dobra, Mariusz, nie zasypajmy już takim.
No i mamy piękny dzionek, witam pana Łukasza. Nie
No i dobra. Uwaga, wjeżdżamy sobie tutaj. Pewnie zostawiliśmy baterii na sobie trawę.
Przed nami katorga. I nie mówię tutaj o sytuacji, w jakiej się znajdujemy, tylko o nazwie trasy, jaką mamy do pokonania. I zobaczymy, czy taki diabeł straszny, jak go piszą. Jedna trzecia trasy za nami. Jeszcze nie zrobiliśmy pauzy. Wystarczyło, żeby wiedzieć, że nazwa się nie wzięła znikąd. Jedziemy dalej. Działamy. Zobaczymy, co to będzie. Czy się obstram, czy się nie obstram. <laughs> Mokro, nieprzyjemnie, ślisko. Błoto nawala, ja bez błotnika. A, no to czyli się okazało, że to nie była nawet trasa. Teraz dopiero to jest trasa. Tamto to był dojazd. Aha. Myślę, że szerokokątne to jakoś złapie. On do mnie mówi, uwaga na węże. Uuu, a, czepie!
To był taki klasyczny tak zwany rock garden. I kurwa telepanie.
O Jezus. Ja ci współczuję, bo ja z tym, ja już czułem mocno na tym amortyzatorze. Wjebałem się po kostkę, po kolano <laughs> praktycznie, bo raz i zaczepiłem tym pedałem i mnie tak skrzywiło i tak...
Normalne. No. Będziemy cisnąć w lewo, kamerka akcja.
Nie. Jest już, jedziemy. Ale już jesteśmy upaćkani na maksa. Dobra, powinno być. To za szybko. O kurwa, mocno. Hardcore.
Kurwa, to było mocne. Jest adrenalina. Ach, jest. Wyszedłem.
Okej, i odcinek numer dwa. Tak jest.
Nie, mamy siedemdziesiąt dwa procent, jest okej.
No, to widzisz.
Okay. Ujebany. Dobrze. Co zrobił, człowieku? <laughs> Kurwa, ponosi gościa, nie? Ładnie, ładna banda. Tędy? Dobra. No,
A nie, nie, nie.
a, czyli tu.
Tam mnie z tego kamienia tak wyjebało.
Tu?
<laughs> Nie, nie, tam wcześniej.
A, no ale ty chciałeś skoczyć.
Tak, tak, najechałem na niego, tylko nie sądziłem, że pod spodem będzie dziura.
To bo...
Dobra. Nie jest takie delikatne szaleństwo, nie?
Aha. Na pograniczu głupoty. <laughs>
No.
To trochę tak jest. Przez wiele to...
Od kiedy sporty ekstremalne były zdroworozsądkowe?
Mądre. Chyba chłopaki wyszli na obiad.
Ja sobie tutaj nocowałem. To jest w ogóle super miejsce. Bardzo często można trafić w taniusi nocleg. Jest basen, są, jest dużo zieleni wokół, mają dużo fajnego terenu do chillu. Mają e, tak, przechowanie na rowery mają fajnie.
Tutaj to na wprost? Dom zdrojowy.
Tak. Dużo
Wiecie co? Jeździliśmy na rowerkach, ale po drodze wywaliśmy kilka browarków i tak trochę nie możemy się teraz zebrać.
No.
Łukasz się najebał.
Ja lubię, lubię, lubię. Lubię ostro połączyć takie po- połączenie właśnie enduro. Alkohol.
Mhm. Jedziemy tam.
What tam ło?
Uważaj, bo to będzie skok przede mną.
Gdzie? Gdzie?
Oj, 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 ale mocno, wiesz? Ja se chyba to sprowadzę. <laughs> To jest ten moment. Dobra, myślę, że teraz... No, mam nadzieję. Uh. Kurwa. Wiem, wiem, czekaj tylko. Ruszam się powoli. Pełne skupienie. Nie dać się rozproszyć.
Mariusz.
<laughs> Tu już jest spoko, ale wcześniej, zanim zacząłem nagrywać, było strasznie. Jest. Teraz już jest milusio, naprawdę. Wow! Fajnie! Ach. Ach. No to co teraz? Ech, lecimy z buta.
O, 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 kochany! No i jedna z moich ulubionych trasek ostatnich, już nie enduro, bardzo przyjemna, dosyć łatwa, do nauki bym powiedział. No oczywiście jest tu dużo szwów. Iha! <laughs> Z krzaków. Wywaliło cię poza mapę.
W sensie wjeżdżałem tu z myślą, że jak pojadę źle, to mnie zawrócisz. <laughs> Miałem na tym enduro zjeździe, że mi od tego trzęsenia spadły ręce z hamulców. Wiesz, te ręce się przestawiają i ja kurwa spanikowany, żeby tu dobrze ustawić znowu. That's right, boy. Great finish. Kepsika też bym zjadła.
Jeden.
Jest.
Ten kebab należy do Ahmeda Mahmereda i jego brata Meleda Mahmeda.
Okej. Pasuje mi. Dwa razy.
No to dwa
Za drugim razem nawet bez pauzy wjechaliśmy.
Dzień dobry. Znaleźliśmy, chłopie, tą, tą trasę, czyli tą w prawo, co próbowałem ją znaleźć, co myślałem, że jest po czterystu metrach.
No. Wczoraj to, no, no.
Tak? Stary.
Ja, przeginka, dla, dla mnie przeginka.
<laughs> Kurde, do samego dołu dojechaliśmy, ale ręce myślałem, że nie, nie wytrzymają, nie?
Pierwszy i ostatni raz tam dojechałem, nie? To była masakra dosłownie.
To był totalny hardcore.